Spokojnie, spokojnie, mordeczko, wszystko będzie dobrze, panie Sodar, proszę się nie przejmować. Musicie mi zaufać, widzowie, że to się jeszcze uda. Tutaj jeszcze ugotujemy. Proszę, no żeby one coś dostały. No czemu one nic nie dostają? Jest tyle rzeczy, a one nic nie dostają. Ci z pająkami stoją, zaraz do was idę, zaraz do was idę, sekunda. Ja wszystko widzę, ja wszystko rozumiem, moi drodzy, tylko jeszcze chwilka, jeszcze chwilka. Jeszcze tutaj trzeba ugotować. Trust the process, trust the process. Nie blokuj mnie, Bambiku, ja wszystko widzę, ja wszystko widzę, naprawdę wszystko widzę. Admin gotuje. O to chodzi, o to chodzi, tego potrzebujemy. Czakeki też się przyda. I jedziemy. Ewiledonik, cyk, pyk, ten coś dostał. Ja odpalam kolejny garnek. Nawet jak da tego smoka. A chociaż ten smok to jest beznadziejny. Ale dobra, zobaczmy, co da, zobaczmy, co da. Może da coś lepszego. Dało smoka, co za shit. Dobra, biorę Saminiego. Proszę, żeby się udało. Proszę, nie bij mnie. Nie bij mnie, będziemy w czwórkę, będziemy w czwórkę, będziemy stali. Mamy to. Nie! Moje drugie konto dostało hita. Nie, no jeszcze światło zgasili. Oni se jaja robią w tym StealABrainrot. Nie wiem, co mam zrobić. Nic nie widzę.